Dzień dobry, dzisiaj test z wkrętarką akumulatorową podpiętą do, generator podpięty jest do drugiego M P P T. Taki krótki test pracy czułości M P P T. Wiadomo, turbina wiatrowa ma inną charakterystykę pracy niż panele. Pracuje w porywach. O, zaczyna pracować. Dzisiaj będę falował obciążeniem. sto trzy waty maksymalnie. Znowuż maksymalnie. Powoli spróbuję zejść. Zakupiłem śmigło jakiś czas temu do tego generatora. Śmigło ma długość dwa metry. Kupiłem dwie sztuki. Były właściciel miał turbinę przez kilka lat, ale przy pewnej wichurze jedno się połamało. Sprzedał mi dwie sztuki za skrom-, skromną, skromne pieniądze. Jakieś sto złotych z tego co pamiętam. Testowałem ją na, na dwóch, ale to ja jakiś czas temu było. Wolałem zdecydować się na panele fotowoltaiczne, bo w tym czasie dosyć dużo osób zakładało. Ja teraz podejmuję temat turbinki wiatrowej takim metodą gospodarczą, czyli tanim kosztem, aby sobie z-, zrobić off-grid dodatkowo. Dzisiaj wieje dosyć słabo od północy, także dziękuję. Do następnego razu. Może jakiś film wrzucę za tydzień. Miał być z trzydziestką, ale brakło czasu. Do widzenia.